Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj postanowiłem zamontować sobie na, na tylnej szybie mojego samochodu mój stary wideo, videorejstrator. Tak się złożyło, że niedawno kupiłem nowy, i, a stary oczywiście jeszcze działa i jest dość dobry. Między, między innymi zapisuje prędkość, bo ma antenę G P S i położenie, i to jest dość, dość ważne moim zdaniem, więc postanowiłem sobie go nie wyrzucać. No jest cały poczeskany oczywiście, są po, połamane te wszystkie <clears throat> mocowania, ale działa, więc postanowiłem zamontować go na, na tylnej szybie i chcę to pokazać, jak to zrobiłem. Kamera wygląda w ten sposób, to jest to moja stara kamera. No i co? Ona ma takie mocowanie od góry, znaczy mocowanie, taki, taką śrubę zalaną w plastiku od góry. No i to było oczywiście wkręcone do tego mocowania na szybę. I to, to strasznie szybko się zniszczyło w ogóle wszystko te, te plastiki, niestety. No ale ta śruba została, to, ta obejma cały czas tu jest. I pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, to zdjąłem tą obejmę. Ona jest zdejmowana w ten sposób. No i przełożyłem na drugą stronę. Nie we wszystkich kamerach tak się da zrobić. No ale akurat w mojej się dało. <clears throat> W tym momencie nie mam tego od góry, tylko mam tego, to od dołu, ten, tą śrubę. No i cóż, no i teraz y, po prostu będzie ta kamera zamontowana w ten sposób, że będzie, nie będzie na szybie, tylko na półce leżeć sobie. I teraz tak, wyciąłem sobie taką, taką z, z, z rurki P C V, coś takiego, nie? Owinąłem to taśmą izolacyjną. Tu jest, tu jeszcze podkładka została. No i co? No i poszukałem odpowiedniej długości, odpowiedniej długości śrubę. Tu gdzieś tą śrubę mam, tutaj jest. Może śrubę, wiadomo, taką długą. I ona pasuje do tego gwintu, co jest na... No, spada mi wszystko. Do tego gwintu tutaj pasuje, można wkręcić, prawda? No i mamy coś takiego, że tą śrubę, tą śrubę dam do środka, tutaj, prawda? No ona tu będzie wystawać i będzie można to wkręcić. To będzie taka, Taki po prostu coś takiego. No i cóż, to jeszcze jest potrzebna podstawka oczywiście. Podstawkę zrobiłem z takiego oto pudełka. Tu jest to pudełko. Takie pudełko czarne, żeby było ładne. Tu jeszcze jest podkładka, tak, o. No i prawda, to można wszystko na tym pudełku umocować w ten sposób. Nie? Tak, i, i, to, i przykręcić oczywiście z drugiej strony. Zaraz to przykręcę, pokażę, jak to będzie wyglądać. Mam to już skręcone. Tu jest podkładka, wiadomo. No, oczywiście spadło mi to. Tak to wygląda. No i to jest do położenia na tylną półkę po prostu. Bo trzeba jeszcze przymocować takimi specjalnymi pasami, które pozrobiłem na tej tylnej półce. To jeszcze pokażę zaraz. Natomiast to jest, to jest wiadomo pudełko. O, tu jest druga część tego pudełka. No to tak mogę nałożyć. No ja tutaj mam żarówki i takie bezpieczniki po prostu. Nie za bardzo mi się to mieści w, w schowku, dlatego stwierdziłem, że takie pudełko właśnie może być. Też przy okazji właśnie, żeby schować te wszystkie bezpieczniki i te żarówki. No teraz to nakładam oczywiście, no i no i to zaraz będę montował na, na tylnej półce. Jestem, jestem przy samochodzie w tej chwili. I jak to zrobiłem? Kupiłem w pasmanterii takie gumy. No i też te zaczeski też można w pasmanterii kupić takie do tych gum. Nawet kupiłem nadmiarowo, bo jeszcze tu jest jeszcze jedna, bo stwierdziłem, że one się nadadzą do, na przykład do, do montażu jakiegoś tam, powiedzmy tutaj mam parasol, o, mam przytrzymany, żeby mi tam nie, nie latał na tylnej półce. <clears throat> Tu na przykład mam maseczki, oczywiście też pod tą gumą zawsze są, żeby mi to nie latało. Także to nie, te gumy nie tylko służą do mocowania tego, yy, tej kamery, ale też, też do jakiegokolwiek przewożonego to, towaru na, na tylnej półce. No i, no i co? No montuję to. Czy montuję? No tak, oczywiście się rozwaliło. Daję to pod te pasy, prawda? No tak. Jest pod pasami.
No i teraz wystarczy tylko podłączyć kabel. Kabel, te kable, no i... Aha, to jest kabel zasilający i on prowadzi do, do U S B tam w, w przodzie samochodu. Zasilający. No i to wszystko. Za chwilę to podłączę, jeszcze to pokażę, jak to wygląda. I tak wygląda zamontowana kamera. Tą antenkę sobie G P S tutaj też pod tą gumę dałem, żeby, żeby tak trzymała, żeby się nie, nie, nie latała po, całym, po całej tej, tej, tej. Jest to podłączone. No i tak to wygląda z daleka. I to może zamknę jeszcze klapę, żeby to było widać. O, tak. I, i sobie po prostu nagrywa z tyłu. Tu jeszcze jest taka ciekawostka, że jak nałożę na przykład nałożę na przykład ten, o, teraz nie ma nałożonych tych do podnoszenia tej, tej półki. O, to sobie założę. Jest założony jeden i drugi z drugiej strony. Te sznurki do podnoszenia półki. No, gdzie to się zakłada? Tutaj. Chciałem tylko pokazać, że to w niczym nie przeszkadza, jak to jest założone, bo to się podniesie. O, jak sobie to się podniesie, w niczym to nie przeszkadza. Spuszczam na dół i, i tak, i jest w tym momencie, jest w tym momencie kamera jest na właściwym, w właściwym położeniu. O tak. Jeszcze chcę pokazać, jak zamontowałem tą przednią kamerę, bo nie zamontowałem jej na szybie, bo ponieważ musiałbym ciągnąć te wszystkie kable tymi pod, suf, pod, no, pod sufitem tam i tymi bocznymi, prawda, słupkami i tak dalej, to, to po prostu już mi się nie chce takich rzeczy robić. W ogóle nie chcę mieć na, nic na szybie po prostu, żeby mieć szybę czystą. Zamontowałem tą nową kamerę za, za monitorem w samochodzie i w tym momencie mam, o, tylko tyle do kabla, do, do tego, do, no, do podłączenia. Tylko tyle jest i nic więcej, nigdzie nie, nie ciągnę, nie kombinuję. Fakt, że faktem jest, że gdyby to zamontował na szybie, to by może było lepsze, lepsza, lepiej to nagry, nagrywał, znaczy więcej byłoby widać na, na kamerce, ale za tym monitorem jest jak najbardziej ok. Po prostu nagrywa tak jak trzeba.
Co to chciałem jeszcze powiedzieć? Nie wiem, dlaczego producenci nie, nie, nie robią na przykład portów takich U S B tutaj gdzieś na, pod sufitem, żeby można było sobie kamerę tak blisko podłączyć. Tego nie umiem zrozumieć. To już wszystko na dzisiaj, to wszystko, co chciałem pokazać. Także dziękuję za oglądanie. Może, może się komuś przyda.